Witam was wszystkich, ja jestem Maksymalny, a to jest kolejny odcinek z e, Battlefielda jeden na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku zagramy na mapie jakieś tam, nieważne jaka, ważne, żeby strzelać, o to chodzi w Battlefieldzie. Tak. Patrzcie, jak nie umiem grać snajperką teraz. Czekajcie, wezmę, zmienię sobie. Ja nie ogarniam snajpera i nie mówcie mi, że nie ogarniam snajpera, bo dobrze wiem, że nie ogarniam snajpera. O, trafiłem w konia. Patrzcie, tu jest snajperów na tej mapie, nie? Jako że to mapa bardzo, bardzo zamknięta, wezmę szturmowca, nie będę grał medykiem. Zobaczymy, jak mi pójdzie bardzo takim agresywnym, że tak powiem, e, tutaj odpowiednikiem. Medykiem jednak trzeba troszeczkę zachować dystansu. Ta broń nie jest na tyle szybkostrzelna, aby pozwolić sobie na tak bardzo agresywne ataki, jak na szturmowcu. Tak więc wydaje mi się, że będzie ciekawie. Ja idę teraz na punkt C. Wydaje mi się, że przejmę C. No, tak mi się wydaje, to będzie najlepsze. Chociaż boję się, że tutaj ktoś zaraz dojdzie. Dobra, tutaj jest dużo moich, szczerze mówiąc. Mamy czołg? Tam jest chyba czołg. Tam jest czołg? Tak, tam jest czołg, albo jakieś działo przynajmniej. Okej, no to nasz poleciał w ścianę. Ja się odsunę od tego murka, ponieważ ten gościu będzie strzelał, nawet na ślepo. Co mnie pcha? A! A! Nie przejeżdżaj mnie! Przepraszam za moje krzyki, ale naprawdę to było takie dziwne, że nie wiedziałem, jak się zachować w takiej sytuacji, kiedy jestem pod kołami samochodu i nie ginę. E, pójdźmy od tej strony. Ja nie mogę, moja celność jest tak beznadziejna, że ja nie... Nie, dobra, dobra, ogar, czekajcie. Dobra, jestem ogarnięty. Pobiłem się i te... Znaczy co? Dobra, lepiej, nie ma szału jeszcze, ale dobra, jest lepiej. Przynajmniej zabiłem, nie? Jest jakiś plus. Trzeba patrzeć na plusy. Trzeba być optymistą, jak to się mówi. Pojedynek dwóch botów. Dosłownie.
Ale ja jednak jestem mniejszym botem.
Are you sure about that?
O! Czołg! Dobra, moje K D R nie wygląda najgorzej, jest dosyć nawet nieźle, no. Ponad dwa, yy, dwa zabicia na śmierć, więc jest spoko. Weźmy, przejdźmy po tym czołgu. Niczym w jakimś filmie, niczym, nie wiem w czym. Dobra, nie mam... Jen, dziękuję ci bardzo za pomoc. Bo naprawdę amunicja się skończyła w magazynku, a za późno rzuciłem ten granat. Zdecydowanie za późno. Ten granat został przeze mnie rzucony. Tutaj ten gościu musi zginąć. Mamy granat pod nogami, co mi nie pasuje za bardzo. Wszystko wybucha. Nie, nie mam amunicji? Nie, mam, ale nie, nie chcę strzelać na ślepo. Okej, mamy czołg. I granat jeszcze dodatkowo. Ajajaj, wiedzieli, że tutaj jestem. Jeżeli się zapytacie, skąd wiedziałem, że tutaj ktoś będzie, to po prostu stąd wyleciał granat. I stąd wiedziałem, że tutaj ktoś będzie. Sobie położę się na ziemi, będę mniej widoczny. Dobra, będę teraz musiał uciekać, bo na przykład yy, zacznę strzelać i moja osłona, którą był granat dymny, zniknie. Może zaraz jeszcze Big Owl mi pomoże. Nie, nie pomoże mi, niestety zginął. Eee, no, niestety.
Straciliśmy cel Charlie.
U. Nie chciałem w ciebie strzelać, sorry. Nie, nie, daj mi wejść. No, daj mi wyjść! <laughs> Daj mi wejść, daj mi wyjść! <laughs> Dobra, dobra, ja to umiem coś powiedzieć, nie?
Przez chwilę się nie odzywam, bo próbuję się skupić. Tutaj się sporo dzieje. Nie. Głupi czołg. Ajajaj. Dużo się tutaj kurczę. Weź mi to daj.
Cel Charlie przejęty. Cel Echo utracony.
Nie! Moja broń znikła, ja nie chcę tym grać. A, pomocy! Kurczę. Ajajaj, działo przeciwpancerne. Zaraz ta runda będzie wygrana, tak więc zobaczymy. E, jeżeli to wygramy... Raczej wygramy, mamy dużo przewagi, bo musieli bardzo dużo punktów przejąć, chociaż to właśnie robią, tak więc zobaczymy, jak to będzie. Chciałbym cię uratować, typie, ale nie wiem, czy mi się uda, bo trochę muszę przebiec kawałek, dobra.
Przejęliśmy cel Charlie.
O ty kurczaczku. Fajnie byłoby cię uratować. Masz! Wstawaj! Dankę, ja wiem, że Dankę, ale... To jest czołg, nie? Nie no, ciebie to nie uratuje. Tam jest czołg. Możesz przestać ginąć? Aha. Dobra, rozumiem. Powiem wam, że na mapie Amiens zawsze się dobrze odnajduję, a w tym momencie jesteśmy tak obkrążeni, że ja non-stop ginę. Nie mam takiego nawyku non-stop obracania się w każdą stronę świata. Może to jest źle, może to jest dobrze, nie wiem. E, raczej źle, bo ginę. Tak więc... Mm, no. Dobra, zmieniam na szturmowca, na medyku mi kompletnie nie idzie, już wyrównałem wynik, jest siedemnaście siedemnaście śmierci. Jestem najgorszym ogniwem z mojej drużyny, jakby, wiecie, z Plutonu, nie wiem jak to powiedzieć na Battlefielda, wiem jak jest w Wocie. <laughs> Łapcie! Łapcie niespodziankę! Jajko niespodzianka! Spodobało wam się chyba, bo jeden złapał. Nie! Jedny, wszystko wybucha. Zwycięstwo tysiąc do siedmiuset osiemdziesięciu dwóch. W dzisiejszym odcinku to na tyle. Ja dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka do końca. Trzymajcie się i cześć! Pa, pa!